Witajcie kochani, po raz kolejny spotykamy się na naszym rozważaniu, wprowadzeniu do medytacji do słowa z dnia. Tym razem przed nami dość wymagający fragment z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział szesnasty, wersety od jednego do ósmego, od pierwszego do ósmego, przypowieść o nieuczciwym rządcy. Jezus powiedział do swoich uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał go więc do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: sto beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: sto korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z, z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Kochani, w przygotowaniu do tej medytacji mm, spróbujmy przywołać sobie obraz. Wyobraźmy sobie człowieka, który ma dług, który jest dłużnikiem. To znaczy, że coś jest komuś winien. Spróbujmy sobie wyobrazić, jaka to jest sytuacja. Może kiedyś ktoś z nas był w takiej sytuacji, że ten człowiek się martwi, nie śpi, że ta myśl o długu bardzo obciąża jego życie, jego codzienność. Możemy też spróbować zobaczyć, że w perspektywie długu nie do końca da się normalnie funkcjonować, że ponieważ jest zadłużony, prawdopodobnie mu brakuje, być może na najbardziej podstawowe sprawy w życiu. I spróbujmy jakoś wejść w tę taką atmosferę mentalną człowieka, który ma dług, to znaczy ma coś do oddania i nie jest w stanie tego zrobić od razu. Niech to nam posłuży jako obraz do medytacji. I w prośbie o owoc medytacji prośmy o taką zdolność patrzenia na moje życie i moje trudności z Bożej perspektywy. O zdolność patrzenia na sprawy mojego życia, też te, które mnie obciążają, na sposób Boży. Dla niektórych być może to będzie modlitwa o zmianę perspektywy.
I w rozważaniu do tej medytacji spróbujmy przejść przez takie trzy punkty. Pierwszy z nich to właśnie dług. Możesz się zastanowić w tym punkcie, czy jest tak, że masz jakiś dług wobec kogoś. Gdzie są takie momenty w Twoim życiu, kiedy Ty jesteś dłużnikiem? To może być dług fizyczny, ale częściej mamy takie długi emocjonalne, że ktoś mi udzielił pomocy i czuję się zobowiązany do jej odwzajemnienia, albo ktoś uczynił mi dobro i ja mam takie poczucie, że powinnam, powinienem jakoś to dobro odpracować. A może nawet to nie jest trudne poczucie, może po prostu wdzięczność sprawia, że chciałbym też jakoś odwzajemnić dobro, które otrzymałem od jakiejś konkretnej osoby. Czasem mamy jakieś takie różne długi, które są zobowiązaniami, które są mm, pewnymi przysługami, które sobie wzajemnie wymieniamy. I prawdopodobnie jest tak w życiu, że ja jestem w tej perspektywie dłużnika, ale też są inni ludzie dookoła mnie, którzy są w jakiś sposób w moim rozumieniu rzeczywistości dłużni mnie różne sprawy. Albo finansowe, albo właśnie emocjonalne, albo jeszcze jakiekolwiek inne rodzaje wzajemnych przysług, zobowiązań, kiedy ja czuję, że coś komuś dałem nad wyraz, a ten ktoś jakby nie do końca na to odpowiedział w sposób, którego bym szukała, czy którego bym oczekiwał. Spróbuj poszukać spokojnie, wolno, w obecności Bożej takich przestrzeni w Twoim życiu, gdzie Ty jesteś dłużnikiem albo gdzie ktoś jest dłużnikiem wobec Ciebie. Spróbuj po prostu poszukać takich przestrzeni i po prostu przyjrzeć się im w obecności Bożej, zauważyć, że one w Twoim życiu są i istnieją w obydwu wymiarach. Punkt drugi. Nieuczciwy rządca. To jest bardzo ciekawa przypowieść, ponieważ jest w niej przedstawiana jakaś postawa, która jest nazywana nieuczciwością, postawą naganną moralnie, a jednak kończy się pochwałą nieuczciwego rządcy, że postąpił roztropnie. Istnieje kilka interpretacji tak naprawdę tego fragmentu, kilka takich, o których wiemy. Myślę, że nie będziemy się tutaj na nich mocno jakoś skupiać, natomiast to jest ciekawe, że Pan Bóg w tej przypowieści w jakiś sposób stawia nam tego człowieka za wzór i chwali jego zaradność. I szukając w tej perspektywie, jakby o co mogłoby chodzić Panu Jezusowi, dlaczego ta puenta jest taka zaskakująca, mogę się zastanowić, jak ja reaguję na sytuacje w życiu, które mnie przekraczają. Nie wiemy tutaj, nie znamy kulis tej sytuacji, nie wiemy, czy on, rządca był oskarżony uczciwie, czy nieuczciwie. Natomiast wiemy, że to oskarżenie najprawdopodobniej zaskutkowała tym, że w krótkiej perspektywie miał nie mieć już pracy, którą wykonuje.
I zobaczmy, że ten rządca w przypowieści wykorzystuje maksymalnie sytuację, w której jest, żeby zadbać o swoją przyszłość. Nie traci głowy, nie wpada w panikę. Po prostu szuka i bierze z tej sytuacji to, co może wziąć. I spróbujmy w tej perspektywie popatrzeć właśnie na takie różne długi i różne opresyjne sytuacje w moim życiu. Czy ja mm, chcę się w ogóle uczyć takiej postawy, postawy, którą Jezus wskazuje jako dobrą, aby być roztropnym, aby nawet w sytuacji kryzysowej wykorzystać możliwości, które mam, wykorzystać możliwości intelektualne, jakby zaprząc swój intelekt, swoją pomysłowość, swoich przyjaciół, te wszystkie dobra, które mam dookoła siebie, aby szukać rozwiązania dla sytuacji. I to jest może takie miejsce na trochę taki rachunek sumienia, jakby na ile ja się jakby w moim życiu poddaję i pogrążam, a na ile mm, pozwalam sobie szukać rozwiązań. Pamiętam mm, kiedyś jedna z moich przyjaciółek w takim bardzo trudnym momencie dla siebie, trudnym dla jej życia i dla wiary, kiedy rozmawiałyśmy o tym momencie z perspektywy czasu, powiedziała mi, że bardzo dużo sił zużyła na próbę opowiadania innym o tym, co czuć, czuje i próbę znalezienia u kogoś zrozumienia. A powiedziała potem, że prawdopodobnie dużo szybciej by sobie um, by się uporała z tą sytuacją, gdyby tę energię włożoną w próbę wytłumaczenia komuś, co czuje i jak jest, włożyła po prostu w próbę rozwiązania tej sytuacji. I być może to jest trochę jakiś moment mojego życia. Być może coś poszło w Twoim życiu, w Twojej służbie, w Twojej pracy, w Twoim powołaniu. Masz poczucie nie tak jak trzeba. Być może jest, są w tym jakieś Twoje zaniedbania, a być może jest zła wola innych ludzi i trudne, opresyjne sytuacje na zewnątrz. Niezależnie od tego, jak jest, spróbuj zaprosić Pana i spróbuj podjąć taki trud, zastanowienie się, jak tę sytuację maksymalnie mogę wykorzystać dla mojego dobra, dla mojego zbawienia, dla mojej przyszłości. To jest bardzo trudne, ale to jest ta właśnie zmiana perspektywy, w której nawet to, co jest najgorszym złem, z mojej, z mojego powodu albo z cudzego powodu, ja mogę w perspektywie Bożej, w takiej rozmowie z Nim, w życiu z Nim obrócić na dobro, jeśli tylko tego pragnę, jeśli tylko chcę szukać i działać w ten sposób. I punkt trzeci, Jezus. Jedna z interpretacji tych, te, tej przypowieści mówi o tym, że być może ten rządca, ujmując dług, nie ujmował wcale z dobra Pana, ale ze swojego procenta, który by zarobił na tej transakcji, bo był to jeden ze sposobów rozliczeń podobno w tamtych czasach za tego typu transakcje. Więc w tym ujęciu On ograniczając liczbę tych beczek oliwy czy innych dóbr ujętych w przypowieści, odejmuje tak naprawdę ze swojego. Pomniejsza dług, czyli zyskuje sobie życzliwość, natomiast nie okrada Pana z tego, czego i tak Pan by nie stracił na tej transakcji. I jeśli popatrzymy na tę przypowieść w tym ujęciu, to można powiedzieć, że tym rządcą, który ujmuje dług, który go zmniejsza i czyni lżejszym, który go płaci ze swojego, jest Jezus. I to jest to, co On zrobił dla mnie i dla ciebie. Bo w perspektywie nauki biblijnej zapłatą za grzech jest śmierć. Więc każdy z nas, kto grzeszy, powinien doświadczać śmierci. A Jezus ten dług bierze na siebie. Nie dlatego, żeby go, żeby oszukać prawodawcę, tylko dlatego, żeby zapłacić swoją część ze swoich. I kiedy tak patrzę na to w tej perspektywie, to mogę sobie spróbować przypomnieć właśnie takie sytuacje, takie okoliczności w życiu, gdzie to ja zawiniłam albo zawiniłem, a nie poniosłem i nie poniosłam konsekwencji. Być może poniósł je ktoś inny, a być może zostało mi po prostu darowane. Mogę sobie przypomnieć jakieś okoliczności w moim życiu, kiedy sytuacja była opresyjna, a ktoś mi po prostu bezinteresownie pomógł, albo Bożą interwencją nagle te okoliczności się zmieniły, rozjaśniły. I w tej perspektywie mm, mogę wysilić też swoją pamięć jako takie ćwiczenie duchowe, że to Jezus jest tym, który ujął mi długu i to jest tak naprawdę perspektywa mojego życia jako chrześcijanina, którą powinienem i powinnam, którą chciałbym, chciałabym żyć, niezależnie od tego, co dzisiaj trudnego dzieje się w mojej codzienności. Jakby wartość ofiary Chrystusa się nie zmniejszyła, niezależnie od tego, co przeżywasz, On ciągle chce Ci ujmować i ciągle, to nie znaczy, że to się jakoś rozpływa w powietrzu, ale On po prostu wkłada swoje serce w te miejsce, gdzie Ty nie dostajesz, gdzie Ty już nie możesz czegoś nieść, On tam wkłada swoje serce. On bierze bardzo dużą część na siebie, płaci ze swojego, ponieważ Cię kocha, bo Cię wspiera, bo chce być obok Ciebie. I czy ja chcę być w ogóle wrażliwy, wrażliwa na taką rzeczywistość? Czy chcę sobie o niej przypominać? I w tej perspektywie, pamiętając o tym, że to Jezus jest tym, który tak wiele zapłacił i płaci ciągle za mnie i dla mnie, czy właśnie chcę pozwalać, żeby odbudowywała się we mnie nadzieja, żeby właśnie szukać tych rozwiązań. Również rozwiązań, które jakby Bóg mi daje w obrębie tego świata. Czy chcę się rozejrzeć dookoła? Czy chcę wyjść z jakiegoś mojego martwego punktu? Czy chcę na nowo stać się człowiekiem, który właśnie patrzy i żyje w perspektywie Bożej i szuka patrzenia na świat Jego oczami.
Zachęcam do takiego rozważania w oparciu o to słowo i życzę Wam bardzo dobrej, błogosławionej modlitwy. Z Panem Bogiem.
Rekolekcje adwentowe dla osób konsekrowanych i księży. Polega to na tym, że modlimy się piątkowym wprowadzeniem i raz w tygodniu mamy grupę dzielenia. Serdecznie Was zachęcam, abyście się zapisywali. Każdy, kto się zapisze, dostanie od nas informację, z kim ma spotkanie online w grupie dzielenia. Serdecznie zapraszamy.